It's getting closer to midnight. I try to get closer to you.
Dzień dobry. YouTube. Dawno mnie nie było.
Nie, bo to zawsze powtarzasz, że nie bawić się, była byłeś niedawno.
Szybki haul zakupowy. Porównanie. Mój haul zakupowy kontra haul zakupowy mojej żony. Czas start. Najbardziej zainteresowany jest zawsze kot.
Potem Weroniką z tyłu.
Cześć. A później Weronika. Pierwsze. Dzisiaj miało być croissant na śniadanie. Nie miał kto kupić. Więc zaopatrzyłem w croissanty na śniadanie. Proszę bardzo. Kolejna rzecz. Sałata. Proszę bardzo.
Dla croissantów?
To nie do croissantów.
Dla no.
Później marchewka. Proszę bardzo. Blue nie ma tam nic dla ciebie. Hiacynty. Tada! Proszę bardzo.
Śliczne. Kwiaty.
A to, ale Blue dobrze wyczułeś. Ty, dobrze wyczułeś. To jest coś dla was. Ciekawe, czy zgadniesz, co tu jest. Co to jest?
Nie wiem, co się z tym kanagana dzieje.
Ale nie było wyboru.
Gdzie one są produkowane, trzeba sprawdzić.
Ty chcesz torbę, czy puszkę w końcu? Co chcesz? Kupiłem wam parę puszek. Niestety z krabem macie dwie, a resztę z tymi, z krewetkami. Nawet ja nie jem krewetek.
Była lawenda?
Nie, nie było lawendy. Także porównajcie sobie teraz haul zakupowy.
Wniosek jest tylko jeden.
Haul zakupowy! Ja jestem...
Wniosek jest tylko jeden.
Jaki?
Jakbym siedziała w domu i w ogóle nie wychodziła, to byłabym bardzo bogata.
Otóż to. Dlatego postanowiłem, nie wypuszczam cię już więcej z domu. <laughs>
Ale wtedy byście niestety nie mieli co jeść.
Przecież przywożę zakupy do domu, a...
No to co, sałata, hiacynty mam obgryźć i poprawić marchewką, a croissanty na śniadanie?
Słuchaj, zawsze, zawsze kanagana możesz zjeść.
To za drogie dla mnie. Mam też żonkile, tylko to nie są te, które Wam pokazywałam ostatnio, bo tamte już wyrzuciłam. To są żonkile, które kupiliśmy 3 albo 4 dni temu. Ale zobaczcie, jak się pięknie rozkwitły, są tak cudowne. A przy tych temperaturach, które u nas teraz są, jestem pewna, że jeszcze kilka dni, 12 stopni teraz jest, wczoraj było 10 stopni, na razie nie zapowiadają jakiegoś, wiecie, spadku temperatur, ma być ciepło, mają być temperatury dwucyfrowe, więc przypuszczam, że też żonkile tutaj bardzo szybko się rozkwitną.
Teraz jest 12.
Jak się rozkwitną, to Wam pokażę, bo te alejki są tak piękne i ta pora roku wiosna, która mam nadzieję, że już się zbliża do nas, jest przepiękną porą roku. Ja bardzo lubię wiosnę. Wiosnę i lato. Jesień i zima to są dwie pory roku, które dla mnie mogą zostać wymazane z kalendarza. A o czym chciałam Wam wspomnieć, już kilka vlogów wcześniej, ale zapomniałam, to o dyfuzorze marki Jo Malone. To jest mój ulubiony zapach, jeżeli chodzi o tą markę. Velvet Rose and Oud jest przepiękny, jest bardzo intensywny. Mam już drugi flakonik, mam też jeszcze dwa inne zapachy, to znaczy w sumie tak naprawdę to jeden, bo od Dominika dostałam w tamtym roku zapach Golden Vanilla.
No nie wiem, nie pamiętam, nie pamiętam. Ten zapach mi na pewno utkwił, bo to był jeden z pierwszych. Tak, to był jeden z pierwszych, które kupiłam, które pamiętam powąchałam z tej czarnej wersji i bardzo mi się spodobał. Potem kupiłam Myth and Tonka, to mi poleciła siostra i ten trzeci dostałam od Dominika na imieniny rok temu. Te zapachy są tak intensywne. Zapach Myth and Tonka to jest zapach unisex, zresztą tak samo jak i te zapachy, które tutaj wam pokazuję, czy ten trzeci, który dostałam na imieniny. Oddałam Dominikowi, ponieważ skończyły mu się perfumy. U nas lockdown jak na razie trwa i będzie trwał.
Nawet chyba nie będę szukał jakichś nowych, żeby kupić sobie.
Tak, a szkoda, bo wczoraj narzekał, że bardzo intensywny. Już myślałam, aha, odda mi.
Ale nie, już dzisiaj było ok.
A już dzisiaj było okej. Nie, no słuchajcie, odstąpiłam mu, a ja po prostu sobie kupię, jak otworzą sklepy. Nie będę zamawiała online, bo mam jeszcze perfumy, nie jest tak, że nie mam i nie mogę się podzielić. W każdym razie, dobra, nie chodzi o perfumy, bo już schodzimy z tematu. Chcę Wam polecić dyfuzor. Ja go kupiłam końcówką stycznia rok temu, czyli ten dyfuzor jest z nami ponad rok. Cały czas ma włożone pałeczki. To nie jest tak, że ja go, nie wiem, zakręcam pałeczki, suszę i chowam. Nie. On od roku, jak wstawiłam pałeczki tutaj do środka, to tak sobie stoi. Stał albo na tacy, a w okresie zimowym, jak tutaj były ozdoby świąteczne, to dyfuzor stał na oknie w jadalni. Powiem Wam, że pachnie bardzo intensywnie. Pachnie właśnie jak te moje ulubione perfumy Velvet Rose and Oud. A przede wszystkim, słuchajcie, zużycie po roku to jest połowa tej buteleczki. O, nie wiem, czy widzicie dokładnie, ale wam pokazuję moim paznokciem. Tyle po roku czasu ubyło z dyfuzora, naprawdę. Kosztuje coś około 100 euro, więc nie jest tani, ale jakby to wszystko przeliczył na tygodnie i miesiące, to się naprawdę opłaca. Ja na pewno w przyszłości się skuszę na dyfuzor. Mam jeszcze świecę o tym zapachu, zaraz wam pokażę. Tak, tak, tutaj moja sterta prasowania. Mam jeszcze świecę, świeca jest tutaj, o tutaj mój skansen świeczkowo-woskowy. Mam też świecę, która też bardzo intensywnie pachnie. Ojej, uwielbiam ten zapach, wosk w kolorze czarnym, ale skoro mam dyfuzor, to świecę sobie schowałam.
Powiem wam tak. Mieliśmy nagrać wam nowość z Old El Paso. Pokety, takie kieszonki, które faszerowaliśmy kurczakiem i warzywami i tam sałata, takie te. Zjedliśmy, posprzątaliśmy, a ja się pytam, a nagrałaś? Kierowniczko?
Nie, bo byłeś taki głodny, krzyczałeś, jeść, jeść, jak te dzieci w przedszkolu głodne.
Ale powiem wam tak, 8 poketów jest w środku, w paczce.
Smaku trochę jak
Jest niepodzielne, zajebiście po pierwsze.
ale jest
Przepis jest taki, że trzeba wsadzić do piekarnika na 6 do 8 minut.
tak, u nas 5.
Albo do mikrofali. Nie sprawdziłaś, piekarnik się nie sprawdził, bo wysuszył te pokety i później jak się chciało je otworzyć, to pękały. Więc wpadliśmy na pomysł.
Co ty tu robisz?
Idzie na poketę.
Resztki jesz.
Idzie na poketę twojego.
Więc wpadliśmy na pomysł, że wrzucimy do tostera i z tostera są dużo lepsze. Ale były niepodzielne, bo wyszło, że po dwie osoby zjadły po 3 sztuki, a jedna osoba zjadła 2 sztuki, czyli operator był pokrzywdzony, zjadł tylko 2, ale wpadłem na taki pomysł, że nie będę głodny chodził i sobie poprawię.
Agnieszka była taka głodna z Werą.
Wziąłem sobie jajecznicę na szynce, zrobiłem kanapeczki z serkiem.
No i teraz się okazuje, że to Dominik wyszedł na tym najlepiej.
Także ja mam brzuszek pełny.
Jak mówiłeś o tych poketach, to wrzucisz zdjęcie w trakcie tego, jak im wspominasz o tym.
Tak, właśnie o tutaj zobaczycie, jak wyglądają te pokety. O, tu, jak to wygląda. No, coś a la pita. Takie pita bardziej podzielna. No jakoś
No, większa, lepiej się faszeruje.
szału nie było. To znaczy próbowaliśmy, ale chyba więcej nie skusimy się. Ja szczerze, osobiście wolę kupić te
Wrapy albo pita.
pitę. No osobiście wolę pitę.
A sałatka jest bardzo podobna.
Tak, praktycznie to samo żeśmy robili.
I kurczak tak samo przygotowywany był.
Tak jest, dokładnie. Dobra, to tak w ramach aktualizacji. Pierwsze niepodzielne, drugie szału nie ma jakiego. <coughs>
Weronika, podaj mi majonez tam, skąd się tylko olej.
Co ty chcesz? Idź stąd, wiedźmo.
Baby, I adore you. Maybe I adore you. Yeah, I'm feeling higher and higher. I'm up on cloud nine.